W swoim gospodarstwie posiadam odmiany Verdi. Jest ona u nas główną odmianą. Posiadamy też Sybillę, Azję i Kory. Działamy na powierzchni 5 hektarów.
Co będzie pierwsze do zbioru?
Patrząc po roślinach, według nas ruszył nas pierwsza Verdi, a potem tak naprawdę ruszymy pełną parą już ze wszystkimi odmianami. Truskawka jest mocno przemarznięta po przymrozkach zimowych. Nie mieliśmy wilgoci w glebie, ta karpa jest wysuszona, przemarznięta. Teraz przymrozki przygruntowe zrobiły też robotę, bo te kwiaty, które dolegały do agrowłóknin, są przyłapane. Na tej plantacji było minus 4,5 najwięcej przy gruncie. Zbiory rozpoczniemy za około 2-3 tygodnie. Zależy wszystko od pogody. Przez te temperatury, co występowały w poprzednich tygodniach, ta truskawka nie przyrastała. Nie miało to werwy do rośnięcia. Wszystko zrobiło się takie zadębiałe. Teraz dopiero w tym tygodniu zapowiadają nam ciepło, więc pogoda się zmieni, więc owoc zacznie rosnąć. Skwiera nam problem po opadach deszczach będzie z szarą pleśnią. Czekamy chwilowo na wyschnięcie roślin i będziemy wykonywać zabieg preparatem Prolectus, który działa powierzchniowo i wgłębnie. Jest on używany do zastosowania do opryskania interwencyjnego i zapobiegawczego. Na naszych plantacjach wykonujemy rotację środków i w sumie każdemu to polecamy, żeby zmieniać substancje aktywne, że jak załóżmy dzisiaj popryskamy Prolectusem, za jakiś czas zróbmy sobie Sketchem, Signum, Samarem, żeby była ta rotacja substancji aktywnych w roślinie. Co 7 dni na naszych plantacjach wykonujemy zabieg inną substancją aktywną. Szarą pleśń możemy zauważyć na ogonkach, na truskawce. Ona ma taki charakterystyczny szary nalot, który trafiał się, na pewno będzie się trafiał w sezonach mokrych. Mieliśmy na naszych plantacjach problemy z szarą pleśnią. Ochronę przeciw szarą pleśniom zaczynamy już wiosną. Tak naprawdę walka zaczyna się co roku około marca, bo teraz ta wegetacja poszybowała. Zawsze zaczynaliśmy koło kwietnia, pierwsze zabiegi chemiczne, a teraz z roku na rok około 2-3 tygodnie zawsze wykonujemy pierwsze zabiegi wcześniej. Produkt Prolectus stosujemy od kilku lat, choć był czas, że nie mogliśmy go użyć, bo nie był dostępny, był wycofany w ogóle ze sprzedaży, ale znowu powrócił do nas. Według mnie bardzo dobre ma działanie na szarą pleśń, ma taki intensywny zapach czosnkowy, który tak jakby według mnie przysuszał tą roślinę, te wszystkie patogeny od szarej pleśni.
Jestem zadowolony z tego produktu. Stosujemy go 3 razy w sezonie. Przede wszystkim podoba nam się to, że ma jednodniowy okres karencji, gdyż sprzedajemy truskawkę na punkty detaliczne na rynkach hurtowych, która idzie szybko do szybkiego spożycia, więc ten produkt pomaga nam w ochronie plantacji. Dawkowanie tego preparatu to kilogram 20. Jego mieszalność z nawozami, z innymi opryskami jest bardzo dobra. Nie ma tak naprawdę przeciwwskazań, żeby z czymś go nie zmieszać.